Siemanko, co słychać?
Wszystko w porządku. Jason Markk, jeden z lepszych produktów na rynku w tym momencie do czyszczenia sneakerów. Czemu jest najlepszy? 98% jest to naturalny produkt zbudowany na fajnych olejkach. Bucik pachnie, jest to jak najbardziej do pielęgnacji obuwia niż do uratowania go od starości, więc jest bardzo polecany i naprawdę działa do każdej pary najnowszych bucików. Zestaw zawiera płyn, który ponoć starcza na 100 par bucików. Do tego szczotka standardowa, czyli czyścimy nią skórę, gumę, podeszwę, etc. Do meszu i nubuku dokupujemy szczoteczkę premium, która ma bardzo o wiele większe włosie. Parę kropelek na szczotkę, woda, pienimy buty, czyścimy tak długo, aż są czyste. Następnie bez wody ściągamy całą pianę suchą ściereczką i buciki są nówka. Do tego mamy też najnowszy produkt Jasona, Quick Wipes. Fajnie mieć to w kieszeni, jak wychodzimy na miasto, chill w klubie czy gdzieś, a mamy drogie kicksy na nogach. Szczoteczka jest osączona Jasonem. Jedna strona jest zupełnie gładka, jak zwykły wet wipes. Druga zawiera chropowatą powierzchnię, którą elegancko ściągamy grubsze zabrudzenia. Możemy usunąć jakieś rysy, etc. Produkt jak najbardziej ekologiczny, nie odbarwia butów, nie niszczy kolorów. No jest polecany przez wszystkie praktycznie gazety na świecie, przez największych producentów obuwia sneakerowego, czyli Nike, Jordan, New Balance. Wszyscy praktycznie mieli już kolaboracje robione z Jasonem Markkiem, sklepy typu Solebox, Foot Patrol, Kith New York. Produkt sprzedaje się sam, broni się sam tymi wielkimi nazwami. Zapraszam.
Fajnie. Czyli co, to jest taki jednorazowe, że możesz sobie raz buty wyczyścić na mieście, tak?
Dokładnie, no. Wiesz co, masz w kielni jak kondony, nie?
Otwierasz sobie.
I wiesz, wyciągasz pak, spadł ci lód, czy gdzieś tam gdzieś wlazłeś w ten, albo jakiś gówniarz ci stanął w autobusie.
Aha, okej. Aha.
Czyścisz sobie elegancko buta, wiesz.
Okej, i ile coś takiego mniej więcej kosztuje? Taki.
Wiesz co, cały zestaw 12 sztuk, czyli cały karton tych wet wipes kosztuje w detalu 54 zł, kit kosztuje 79 zł, więc myślę, że przy cenach bucików, które kupujemy po parę stówek, to jest naprawdę nic, a naprawdę buty są pachnące, czyste i odpoczywają elegancko w kartoniku, czy też mamy je czyste na nogach.
Mhm. Elegancko. Gdzie można dostać te gadżety?
Gadżet jest dystrybuowany na Polskę, Europę Wschodnią przez The Avenue oczywiście, można go dostać u nas online, jak również stacjonarnie w City Shopie, Chmielna 20, Worldboxy i w wielu innych sklepach.
Dobra, super, dzięki za wywiad.
Nie ma sprawy.